Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A Trilogy Definitive Edition. Nie dostaliśmy co prawda jeszcze żadnego nowego gameplayu, który bardziej pokazywał nam, jak się po prostu będzie w to grać, ale dostaliśmy masę screenów i mnóstwo oficjalnych informacji od Rockstara na temat tego, jak bardzo ta gra się zmieni, więc te informacje wam przedstawię. No i na koniec zakończymy taką małą kontrowersją, powiedzmy, dlatego że niestety odświeżone wersje G T A będą ocenzurowane. Na czym ta cenzura będzie polegać, no to właśnie w tym odcinku wam opowiem. Ale jeszcze zanim przejdziemy, to jak możecie zauważyć, leci gameplay z innej gry, no bo nie mamy gameplayu z G T A Trilogy, jest to Crysis Remastered, dostałem klucz od twórców i w ramach takiego podziękowania, powiedzmy, prezentuję wam tą grę na swoim kanale. W formie takiego właśnie krótkiego gameplayu. Może was ten tytuł ominął, a warto oczywiście w ten tytuł sobie zagrać, szczególnie jeżeli nie mieliście do czynienia z tą trylogią, bo właśnie cała trylogia Crysisa została zremasterowana i można teraz sobie te wszystkie trzy części po kolei nadrobić. To akurat co widzicie to jest Crysis jeden w wersji oczywiście tej zremasterowanej. Taką najbardziej charakterystyczną rzeczą w Crysisie jest oczywiście grafika, a druga rzecz to strój. Strój, który daje nam na przykład niewidzialność, super prędkość, siłę, więc jest mnóstwo możliwości, można się naprawdę dobrze bawić grając w tą grę. No i okej, teraz przechodzimy sobie do G T A Trilogy i zacznę od takiego krótkiego przypomnienia. G T A Trilogy wychodzi jedenastego listopada i będzie dostępna na PlayStation Store, Microsoft Store, Nintendo eShop i Rockstar Games Launcher. I będą to oczywiście w wersji cyfrowe. Ale pamiętajcie, że w przypadku P C, jeżeli sobie jeszcze poczekacie, to już teraz wiemy, że na Steamie została dodana specjalna zakładka, powiedzmy, która odwołuje się do tych, y, nowych odsłon G T A, więc na Steamie to się pojawi, ale pewnie później po to, żeby po prostu osoby, które bardzo chcą szybko zagrać, kupiły to prosto od Rockstara, dzięki temu Rockstar nie będzie musiał płacić marży na przykład Steamowi, nie? To samo jeżeli chodzi o Epica. Jeżeli chcecie wersję w pudełku, to ona wyjdzie tylko i wyłącznie na Xboxa Series X oraz S, Nintendo Switch, PlayStation cztery, a także Xboxa One. I jak widać nie będzie raczej wersji pecetowej, a one na te inne platformy oprócz P C ukażą się siódmego grudnia. A teraz przejdźmy sobie do ulepszeń, które zobaczymy w G T A Trilogy. Po pierwsze będzie sterowanie w stylu G T A pięć. Dalej będzie usprawnione strzelanie i celowanie bronią palną oraz strzelanie z pojazdów w G T A San Andreas. Pytanie, czemu tylko i wyłącznie w G T A San Andreas? Ja bym bardzo chciał, żeby te strzelanie z pojazdów wyglądało tak jak w G T A pięć, G T A cztery. Że możemy po prostu strzelać do przodu, do tyłu, yy, bardziej w prawo, bardziej w lewo, a nie tak jak było w G T A trzy, G T A Vice City, G T A San Andreas, że możemy tylko i wyłącznie w bok, czyli prawo, lewo, a w przypadku motocykli jeszcze jest opcja do przodu. Bardzo fajnie, jeżeli by wyglądało to tak, jak mamy w przypadku właśnie G T A cztery albo G T A pięć.
Zaktualizowane koła wyboru broni i radia. Jak jeszcze radio jestem w stanie przeboleć, że muszę przeklikiwać sobie te stacje, już wybiorę jedną i jest. Ale w przypadku broni to zawsze frustrowało, że trzeba było właśnie po kolei te bronie przeskakiwać, a teraz będzie opcja, że po prostu wybierasz sobie, nie wiem, M cztery, masz M cztery, chcesz pistolet? Pistolet, a nie, że musisz lecieć sobie kilka broni do tyłu. To jest super. Koło wyboru broni jest teraz w każdej grze, nie bez powodu. I bardzo dobre jest to, że teraz te starsze odsłony dostaną też te koło wyboru broni. Zaktualizowana minimapa z ulepszoną nawigacją, która pozwala graczom ustalać własne punkty nawigacyjne, czyli to, co znamy z G T A cztery, a także G T A pięć. I tutaj może warto sobie powiedzieć, bo może ktoś nie wie, w przypadku G T A trójki nie mieliśmy nawet opcji odpalenia mapy. Nie było takiej opcji, żeby zobaczyć całą mapę. W przypadku G T A Vice City już taka opcja się pojawiła, a w przypadku G T A San Andreas mieliśmy opcję dania sobie punktu, ale gra nie pokazywała nam nawigacji. Teraz to będzie w każdej odsłonie. Może to kurde troszeczkę nie pasuje w tamtych latach, ale to jest gra, więc jak najbardziej to mi się podoba. Ułatwi to granie w te starsze odsłony. Kolejna zmiana jest super. Możliwość natychmiastowego ponownego uruchomienia misji zakończonej porażką. Fajnie jakby jeszcze były checkpointy w środku misji, ale okej. Sama opcja tego, żeby wystartować misję od razu i może nawet bez utraty broni, bo nie oszukujmy się, to nie była żadna, wiecie, kara dla nas, bo każdy wczytywał save'a praktycznie, bo nikt nie chciał tracić wszystkich broni naraz. Więc jeżeli teraz sfailujemy misję i będzie opcja od razu startu, to będzie mega. No i na koniec informacja o tym, że pojawią się nowe osiągnięcia. Spoczko. To były wszystkie ulepszenia do tej pory, które poznaliśmy od Rockstara, jeżeli chodzi oczywiście o rozgrywkę, bo jeżeli chodzi o grafikę, no to teraz sobie do tego przejdziemy. Wyższa rozdzielczość tekstur modeli od postaci przez broń i pojazdy, aż po drogi, a wszystko ze znacznie większą liczbą szczegółów. Okej, dalej zupełnie zmieniony system oświetlenia z ulepszonymi cieniami, odbiciami i nie tylko. Został także ulepszony wygląd wody, a także efektów pogodowych. Poprawione zostały szczegóły drzew i listowia. I oczywiście ostatnia rzecz, moim zdaniem jest to rzecz jedna z ważniejszych, czyli to, że będzie zwiększony dystans renderowania obiektów, co zapewni nowy poziom głębi i jakości. To jest zawsze mega, jeżeli mamy ten dystans renderowania obiektów wysoki, to wszystko wygląda pięknie. Oczywiście jeżeli modele jeszcze jakoś się prezentują, ale te połączenie zawsze robi dobrą robotę.
A teraz pogadamy sobie o ulepszeniach na konkretnych platformach, więc zaczniemy sobie oczywiście od konsol. I tutaj na PlayStation pięć, a także na Xbox Series X dostaniemy wsparcie rozdzielczości cztery K, a także sześćdziesięciu klatek na sekundę. Nie jest to do końca napisane, czy będzie cztery K i sześćdziesiąt klatek naraz, ale moim zdaniem raczej możemy się tego spodziewać. Jeżeli chodzi o komputery osobiste, to one dostaną wsparcie D L S S, co mocno poprawi wydajność, oczywiście jeżeli macie kartę, która to wspiera. I dla tej jednej osoby, która gra na Switchu, mam dla Ciebie informację, że Ty dostajesz opcję przybliżania i przesuwania obrazu oraz obsługę menu panelem dotykowym, a także celowanie gyro na Nintendo Switch. Cokolwiek to jest, ale będziesz to miał. Teraz przejdźmy sobie do takiej paczki screenów, które nam Rockstar dał, a potem jeszcze dam wam porównania, które pokażą wam, jak bardzo się ta gra zmieniła. I powiem wam, że ten remaster, remake, znaczy się, bardzo mi się podoba, ale modele postaci mogłyby być lepsze. Wszystko jest spoko, oświetlenie mega, pogoda, woda, budynki, tekstury, wszystko fajnie. Ale postacie też uważam, że nie są zbytnio dobrze zrobione. Szczególnie no te główne postacie. Tutaj Rockstar mógłby więcej, e, właśnie wysiłków dodać, moim zdaniem osobistym, ale dużo takich zarzutów właśnie widziałem w stronę Rockstara, że no dużo modów bym wgrał i bym miał to samo. No nie, nie miałbyś tego samego. Tutaj widać, że chyba wszystkie modele zostały zrobione od nowa. Gdybyś wgrał se mody te wszystkie śmieszne, które dają kontrast na maksa i też odbicia też dają na maksa, przez co gra jest praktycznie nieczytelna, nie miałobyś takiego efektu. Już nawet kwestię modeli pomijam. Ale jak widać, moim zdaniem gra jest mega, postacie mogłyby być lepsze. Na przykład tutaj na tym screenshocie, jak mamy Tomiego, to ludzie się śmieją, że jego palce wyglądają jak postacie z Amonga, nie? No i coś w tym jest. Już twarze pomijam. Jak mówię, mi się podoba wszystko, oprócz tych postaci, ale coś czuję, że po prostu to jest kwestia przyzwyczajenia tak naprawdę, więc nie ma co się tak kurde frustrować na siłę. No i okej, to tyle jeżeli chodzi o te screenshoty. Czas teraz na porównania, więc proszę bardzo, w ten sposób to się prezentuje. Moim zdaniem, no kurde, zmiana jest jak najbardziej na plus i akurat ta postać tutaj wygląda całkiem nieźle. E, dalej możemy sobie zauważyć taki oto screenshot z G T A trzy. Zmiana jest oczywiście ogromna, no i to wygląda po prostu pięknie, ta wersja zremasterowana. E, dalej mamy taki oto screenshot, także z G T A trzy, no i możemy zauważyć, jak mamy ten cały pociąg, że tutaj na torach w wersji zremasterowanej, no tam są te wgłębienia. W wersji tej zwykłej tych wgłębień nie ma, po prostu jest tekstura nałożona. Światła są zajebiste, szczególnie te miasto w tle z tymi wszystkimi światłami. Piękne, naprawdę. E, dalej lecimy sobie. Mamy teraz screenshot z G T A Vice City. Tutaj widzimy te neony. To jest tak ogromnie duża zmiana z tymi neonami. To po prostu jest, wiecie, No prawdziwy neon, ta była tekstura, która się świeciła, a tutaj jest prawdziwy neon. A w Vice City to jest naprawdę bardzo ważna rzecz. E, dalej lecimy sobie i mamy screenshot z G T A San Andreas, Grove Street. Tutaj no nawet nie ma co kurde opisywać tego zdjęcia, no bo to jest tak ogromna przepaść, że to szok. Po prostu przejdźmy sobie dalej, bo naprawdę tutaj bym musiał wszystko omawiać. O, G T A Vice City mamy tym razem. No i tutaj znowu te neony robią robotę. No i ten Tommy akurat z tej perspektywy nie wygląda aż tak źle, prawda? Taki plus. No ale też zobaczcie, macie porównanie. Ta postać z G T A Vice City u góry, postać z G T A Vice City u dołu. No i jak on wygląda? No też wygląda dziwnie. Tak to właśnie wyglądało. Teraz po prostu ta dziwność jest w lepszej jakości. Ale też zobaczcie, że widzimy wnętrze budynku w wersji zremasterowanej. Spoczko. Naprawdę ładnie to wygląda. E, jest też screenshot kolejny z G T A trójki. Też ten screenshot z pociągiem. Tutaj jeszcze lepiej widać, jak te tory zostały zrobione na przykład. Że są te wgłębienia. A tutaj jest praktycznie sama tekstura. No i oczywiście oświetlenie też robi robotę. Lecimy sobie dalej. Mamy screenshot z G T A trójki po raz kolejny. Tutaj porównanie. Słynny most. I oczywiście w G T A trójce jest mgła. I w ogóle to właśnie zawsze było, że G T A trójka i G T A, e, właśnie czwórka, która działa się w Liberty City, zawsze była tam mgła taka praktycznie, było tak mrocznie, bo tak właśnie to się kojarzy Liberty City. A tutaj remaster to zmieni. Ale to chyba na dobre wyjdzie, bo zawsze kurde takie depresyjne to miasto było. A w tym remasterze to się zmieni. No i może kurde na lepsze. Mimo że troszeczkę odejdzie powiedzmy od tego prawdziwego Liberty City. No i okej, to tyle jeżeli chodzi o te porównania. Zanim przejdziemy do tej kontrowersji z tytułu, no to czas przejść sobie do tego, że jeszcze jest dobra wiadomość dla osób, które mają na przykład Game Passa, bo każda osoba, która opłaca Game Passa, dostanie G T A San Andreas. Tako normalnie będzie dostępna w usłudze, spoczko, jak najbardziej, bardzo fajna sprawa, ale jak ktoś ma PlayStation, no i opłaca P S Now, co w Polsce niestety nie jest dostępne, to będzie miał opcję ogrania sobie G T A trójki. I w sumie zobaczcie, że Rockstar tak to zrobił, że gdybyś miał nawet dwie konsole i opłacał wszystkie abonamenty, to dalej nie będziesz miał opcji ogrania sobie G T A Vice City, więc się kurde tak wycwanili, że niby dają, ale no każdy chciał mieć ten pakiet na maksa. Więc raczej każdy tak czy siak kupi sobie ten cały pakiet, no chyba że ktoś tylko chce G T A San Andreas, bo tylko G T A San Andreas go interesuje, no to w Game Passie akurat będzie. No i na koniec, jak mówiłem wam, no niestety czas na kontrowersję.
Kontrowersja jest taka. Na trailerze możemy zauważyć bardzo krótki urywek, na którym jest postać Phil Cassidy. Tak on się jakoś zwie. Występował on w wielu odsłonach, ale tutaj akurat jest przykład G T A Vice City, w którym on był strasznie charakterystyczny, no bo oczywiście każda postać, szczególnie w tych starszych odsłonach, była taka na maksa w jaką stronę. I wszystkie stereotypy ta postać na przykład miała, nie? I tutaj było to samo. Nikt nie brał go na poważnie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że, jak możecie zauważyć, on tutaj w wersji tej Definitive Edition ma koszulkę z czaszką. Nie byłoby to nic złego, gdyby nie fakt, że w oryginale on miał koszulkę z flagą Konfederacji. Nie będę teraz tutaj robił lekcji historii, ale jak ktoś jest zainteresowany tym całym tematem, to wpiszcie sobie w Google na przykład Konfederacja Stany, no i właśnie na pewno znajdziecie mnóstwo informacji na temat e, właśnie czym to było. No i kurde, to mi się bardzo nie podoba, naprawdę. Bo to jest kolejny raz, kiedy Rockstar cenzuruje grę, niestety. Podczas prezentacji nowej wersji G T A pięć na PlayStation pięć, a także Xbox Series X oraz S, także była akcja, że na samym trailerze, który był strasznie krótki, mieliśmy dwie wycięte rzeczy. O tym zrobię wam osobny materiał, kiedy jeszcze raz będę się zajmował się tą nową wersją G T A pięć. Ale no kurde, tutaj mamy trailer też minutowy i widzimy kolejną jedną rzecz, co prawda, ale została ona zmieniona. Można powiedzieć, że wycięta. I mi się to mega nie podoba, dlatego że nawet jeżeli Rockstar mówi sobie, ok, nie chcemy się z tym identyfikować, z takimi właśnie rzeczami, to wciąż nie jest to postać, która była jakaś, wiecie, prawdziwa, dobra. To były po prostu stereotypy. I po prostu gościu biegał w takiej koszulce. I teraz to zostało wycięte. Pytanie od razu się nasuwa, jeżeli to zostało wycięte, to pytanie, co z innymi rzeczami? Bo na przykład, nie wiem, w G T A trójce i G T A Vice City, nie pamiętam, czy w G T A San Andreas to było, ale chodzi mi o to, że na przykład mogliśmy typowi z głowy zrobić fontannę, jeżeli walaliśmy z bardzo potężnej broni. Może to jest zbyt brutalne i też zostanie wycięte? Jakieś nawiązania do różnych proszków, że tak to powiem, też zostaną wycięte? Teraz możemy tylko i wyłącznie gdybać, ale mam nadzieję, że to jest jedyna rzecz, która została z tej wersji wycięta. Pamiętajcie, że to tylko i wyłącznie jednominutowy trailer i akurat nam to pokazali. Pytanie, czego nie pokazali. No i tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, a ja się z wami żegnam w atmosferze skandalu. Siemanko, cześć, elo!